Ale mamy dzisiaj piękny dzień na Brookhaven. Pomyślałam sobie, że dzisiaj razem z moimi przyjaciółmi sobie coś porobimy. Co by tutaj robić? O, widzę, widzę.
Ej, idzie Patty, idzie Patty, ej, wyrzucamy ją.
Są chłopacy. Siemka!
Patty, siemano, słuchaj, opuszczasz Brookhaven, opuszczasz wszystko, całe miasto.
Co? Ej, co ty tak od razu do mnie?
Tutaj rządzą chłopacy teraz i dziewczyny nie mają wstępu tutaj, rozumiesz?
Co? Ale jak to? Przecież ja chciałam się z wami dzisiaj porobić, coś pobawić albo iść do kina.
Nie, tą wioskę całą, to miasto przerabiamy na team chłopacy i dziewczyn już tu więcej nie będzie.
No chyba sobie żartujesz.
No trudno się mówi.
Jak to przecież...
Tak jest, chłopaki, wywalamy Patty, wywalamy ją, Patty, idź stąd.
Ale przecież... Ale jak to, Sebek? Co ty do mnie mówisz? Przecież to było pełno dziewczyn. Gdzie są dziewczyny? Co wy zrobiliście dziewczynom?
Ale już nie będzie, nie będzie, słuchaj, wszystkie dziewczyny poszły stąd i już tu nie wrócą, bo tutaj będzie team chłopaków i tu będą sami chłopacy mieszkali.
Co?
Wszystkie domy będą przerabiane na chłopięce i dziewczyn już nie będzie.
O nie, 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 wykluczone! Wykluczone! Nie, nie zgadzam się na to. Ja tutaj zawsze byłam.
Ale ty już nie masz nic do powiedzenia, tylko team chłopacy.
Ja mieszkam na Brookhaven i ja mam tu swój dom. Nie, nie zgadzam się. Ale w ogóle to oznacza, że ja jestem ostatnią dziewczyną.
Słuchaj, idziemy do twojego domu i pomożemy ci się stąd wyprowadzić, rozumiesz?
No Sebek, no chyba sobie żartujesz. No już dobra, już przestań, już nie musisz mnie trollować.
Ale ja sobie nawet nie żartuję, ja mówię prawdę.
Koniec żartów.
Zobacz, ile ja mam kolegów tutaj, którzy sądzą to samo, co ja.
O! Co? Ej, zobaczcie, co oni tutaj napisali. Nie lubimy dziewczyn. Czyli to prawda.
Dokładnie tak, dobrze chłopaki.
O nie, ja zostałam ostatnią dziewczyną, widzowie, na Brookhaven.
Brawo, brawo, o to chodzi.
Nie ma tutaj więcej dziewczyn, widzę samych chłopaków.
Dobra chłopaki, jedziemy za Patty, musimy wywalić ją z chaty.
Pomóżcie mi! Zostawcie łapeczkę w górę, każda jedna łapeczka w górę to jest jedna dziewczyna więcej. No jak to tak, na Brookhaven nie ma być dziewczyn? Przecież to będzie smutne Brookhaven, kto będzie tutaj o to wszystko dbał?
Absolutnie nie, nie będzie ani jednej kobiety, ani dziewczyny.
<laughs> Ale patrz, patrz, ten chłopak jeździ na różowym rowerze, czyli dziewczęcy rower.
Wyrzucamy wszystkie dziewczyny. Ej, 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 ty, złaź stąd, złaź stąd, złaź stąd, ej, ej, wysiadaj z tego rowera, co ty robisz?
<laughs> Dziewczęcy rower, la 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 la.
Ciebie też wyrzucę zaraz.
Ja sobie robię tutaj dom i proszę sobie wykluczyć to z głowy, że ja się niby stąd wyprowadzę.
To, że niby jaki dom? Ej, nie, nie, nie. Chłopaki, chłopaki, dawajcie za mną, wywalamy ten dom w kosmos. Tylko jak tu wejść?
Co?
Czekajcie, o, dobra.
Ej, zobaczcie, co ten chłopak napisał. Wynoś się stąd, Brookhaven to nie miejsce dla dziewczyn. O nie, ale mnie teraz wkurzył. Co ty do mnie napisałeś, koleś? Co ty sobie wyobrażasz, że co? Że ja mam się stąd wynosić? To jest mój dom. A co wy tutaj robicie w moim domu? Sebek, co ty tu kombinujesz?
Dobra, słuchaj, ja już tu napisałem chłopakom, co mają ci tutaj mówić.
O, Patty wynocha? Nie, no ja nie mam siły przebicia, ich jest za dużo, za dużo was tu jest.
Dokładnie, Patty, wynosić się stąd masz, to masz drzwi i chodź ci pokażę może drogę, którędy masz jechać, co?
Jaką drogę ty oszalałeś? Ja się stąd nie wynoszę. Zostaję, ja siadam na kanapie i się nie ruszam.
Ale słuchaj, wszyscy chcą, żebyś opuściła w ogóle to miasto.
Ja już tutaj sobie chilluję i proszę, proszę mnie tu zostawić, no. Ja sobie...
Nie, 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 no nie będziesz tak siedzieć, ja ci zasłonię ten telewizor, nie ma oglądania tu niczego.
No Sebek, co ty mi robisz? Nie wyłączaj mi telewizora, szalałeś?
Wyłączam to i nie ma, wyłączam, nie ma.
Co ty mi psujesz telewizor? Ja chcę sobie obejrzeć. No nie.
Rozwalę ci całą chatę tutaj, pozmieniam ją i ktoś inny tu zamieszka. Zobacz, konia tu wezmę do domu.
Jak to? Przecież to jest mój dom, zobacz. Ja sobie nawet zrobię na różowo dom.
A nie, nie mogę konia.
<laughs> Haha, mam różowy dom.
Ej, dobra, słuchaj, ja tutaj kładę wózek, tu chłopaki będą wózkiem jeździli, tak jest, ja tutaj też pojeżdżę, porysuję trochę podłogę.
No Sebek, no oszalałeś, ale ty mi robisz na złość specjalnie.
Widzowie, co mam teraz zrobić? Pamiętajcie, żeby zostawić suba, wbijam 400 tysięcy na tym kanale. No jak to tak dziewczyny mają się wynosić z Brookhaven? Nie zgadzam się, napiszcie w komentarzu. Sybek, nie zgadzamy się, dziewczyny zostają. Musimy zrobić jakiś protest.
Nie, wynoś się stąd, ja już piszę.
Jakiś grupowy protest zrobimy. Co?
Czekaj, czekaj, oni też wszyscy będą pisali.
Co ty tutaj piszesz, koleś?
Piszcie, żeby się wynosiła.
Nie lubimy dziewczyn.
Już wszyscy piszą, tak jest.
O, właśnie, piszcie, żeby się wynosiła.
Zobacz na to.
Ja nie mam siły już, nie mam przebicia, ich jest za dużo. On do mnie z siekierą, ty chłopie, oszalałeś, chłopie!
Ej, aż tak grubo nie, zostaw, aż tak nie, aż tak nie.
<laughs> Chłopie, ty oszalałeś, ja tutaj też zaraz coś wyciągnę.
Dobra, Patty, Patty, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Tutaj, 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 tutaj.
Ale gdzie ja tutaj mam iść? Co ty chcesz mi pokazać?
Słuchaj, pokażę ci, tam jest asfalt, weź wsiądź na jakiś rower, byle nie różowy, ani nic takiego, hulajnogę możesz sobie wziąć.
Jak to nie różowy? Ja mam tylko różowy ten rower.
No to obojętnie co sobie weź jako coś normalnego, ja ci pokażę, w którą stronę masz wyjechać. Tutaj i widzisz tam, tam jest takie czarne, o właśnie tam.
Ale co tam jest niby?
To tam musisz właśnie jechać, bo się stąd wynosisz.
A tam są dziewczyny inne też? Tam są też inne dziewczyny czy coś?
Tak, wszystkie dziewczyny poszły w tamtą stronę, więc sobie możesz iść do nich.
No dobra, to przekonałeś mnie. Przekonałeś mnie, ja tam jadę, dlatego że muszę iść uratować wszystkie dziewczyny.
Asio z tej wioski, my cię to tutaj nie chcemy, ani żadnej innej dziewczyny, tutaj tylko chłopacy, team chłopacy, rozumiesz?
Ej, co wy mnie tak pchacie? Dziewczyny, jesteście tam!
Team chłopacy, tak jest.
Dziewczyny, jadę do was, uratuję was, to nie może tak być, że...
I tam proszę wyjechać przez ten tunel i tu nie wracać. Dobra, chłopaki, zawracamy się, chodźcie za mną.
Zobaczcie, zobaczcie, ile tych chłopaków tu jest. Ten do mnie z mopem wyleciał. No chyba oszalał. Jadę zobaczyć, czy tutaj są dziewczyny.
Tak jest, i tam musisz iść. Chłopaki, wracamy, wracamy, dawajcie tutaj do mnie.
Czy tutaj są dziewczyny? Zobaczę sobie. Uwaga, uwaga. Ej, tu nie ma dziewczyn! Nie ma dziewczyn!
<laughs> Tam masz zostać, tam masz zostać.
Okłamałeś mnie! Okłamałeś mnie!
Wszystkie dziewczyny poszły w swoją stronę, wyprowadziły się stąd z tej wioski.
Nie, ja muszę je znaleźć! Muszę je znaleźć! No nie ma tutaj żadnych dziewczyn, to było oszustwo, a zobaczcie tam. Tam są chłopacy, oni sobie jadą, myślą, że ja stąd sobie pójdę. Nie, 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 nie ma ze mną tak łatwo, słuchajcie. Ja muszę się gdzieś schować i ja mam pewien plan. Skoro oni chcą samych chłopaków, to ja też będę chłopakiem, a co mi tam? Ja się przebiorę teraz za chłopaka, zrobię sobie jakąś fryzurkę, elegancki strój, myślę, że mnie nie widzą. <laughs> Nie wiem, chociaż ciężko powiedzieć, ale wiecie co ja zrobię? O, już wiem. Otworzę sobie te rekwizyty. Mamy tutaj różne drzewka. Ja się tak zastawię drzewkami, żeby nikt mnie nie widział. Uwaga, kilka drzewek. Dobra, i teraz mnie nie widać. Ja już się chowam, oni sobie poszli. Elegancko, to teraz przystępuję do mojej metamorfozy. Wybiorę sobie jakieś fajne włosy, hair. Może wpiszę, że mają być chłopięce. Albo wiecie co, wezmę stąd i znajdę sobie jakieś takie brązowe, wiecie, żebym naprawdę nie była podobna do siebie. Jakieś takie śmieszne może. O, te niech będą. Ale najlepsza jest ta mina. Ciekawe, czy ja będę mogła ją zmienić. O, mogę, dobra. To wezmę jakąś taką, wiecie, jak się tak lansuje, czy coś, taki kozak, no nie wiem. <laughs> Coś tu wybiorę. O, ten taki śmiejący się, taki wesoły chłopak niech będzie, dobra. Mamy to. Musimy oczywiście też posturę swoją zmienić. Wezmę sobie może jakiegoś mięśniaka, o! To wtedy oni się będą mnie bali, na pewno uwierzą, że to jestem ja, dobra?
O, jakie ja mam mięśnie teraz. Ulala, to będzie grubo. Dobra, ubierzemy sobie może jakąś taką koszulę i jakieś czarne spodenki, tak klasycznie. O, teraz wyglądam dobrze. Siema Eniu, siema Eniu, zobaczcie. Ej, jak będę się nazywać, bo od Patrycji to jest Patryk, ale no nie, to będzie podejrzane, no to ja będę Karol. O, Karol! Pozdrawiam wszystkich Karolów na tym odcinku. Idę teraz, wracam i też będę krzyczeć stop dziewczynom, zobaczymy, czy mnie przyjmą. Ale <laughs> no ciekawe. Mam nadzieję, że się nie domyślą, że to jestem ja. Więc teraz jeszcze sobie wezmę deskorolkę. O, na deskorolce będzie fajnie, więc jadę szybciutko, muszę tam dobiec do nich.
Tak jest, tą kobietę też wywalamy.
O!
Tam, asio, poszli.
Ej, oni cały czas robią porządki na Brookhaven. Ej, zobaczcie, już się ściemniło, ale to może dobrze, bo jak będzie ciemno, to mi...
Nie ma już żadnej dziewczyny, tak jest, chłopaki, udało nam się.
Co? Nie ma żadnej dziewczyny!
Stoimy i nie wpuszczamy.
Ej, gdzie oni są? Jadę. Już widzę, nie ma mojego domu, oni usunęli mój dom! Usunęli mój dom! Ale muszę też pamiętać, żeby nie postawić swojego domu, dlatego że będzie widać mój znak, czyli Patty Smile. Dobra, czyli nie mogę zrespić auta, oby mnie nie prosili, żebym pokazała samochód, bo wtedy będzie widać na mojej rejestracji Patty Smile i wtedy wpadnę. Więc nie mogę zrobić domu, ani nie mogę pokazać samochodu. Czego jeszcze nie mogę zrobić? Nie mogę ich wziąć na ręce, ani nic im dać, bo im się po lewej stronie pokaże moje zdjęcie. Dobra, okej, to Siema!
Ten dom też laserami zostawiamy. Halo, witam.
Siema chłopaki, co wy robicie tutaj? O!
Ej, ale co ty tak dziwnie gadasz? O co ci chodzi?
Nie, ja mam taką chrypkę, bo trochę chory jestem, no.
Co? Co ty niby...
Chory jestem, o, nie lubimy dziewczyn, ja też nie lubię dziewczyn.
Aha, no dobra. Tak jest, nie lubimy dziewczyn, nie lubimy dziewczyn, ale czekaj, czekaj, bo mi coś tutaj śmierdzi ogólnie.
Nie lubimy dziewczyn.
Ej, a wiesz co?
Co ci śmierdzi?
Weź swój rower postaw, albo nie, samochód swój postaw. Ja chcę zobaczyć.
A ja nie mam samochodu, mnie nie stać, ja biedny jestem, widzisz, jaki ja jestem biedny, zobacz, taki biedny jestem.
To jakiś najbiedniejszy, dobra, to dom wybuduj, obojętnie jaki, bo chcę zobaczyć, się coś przekonać, wiesz?
Ale wiesz co, ja nie mogę.
Bo domy chłopaków muszą być, zobacz, ja tu założę swój, nie, tu już zajęte. Dobra, chodź naprzeciwko mnie tutaj dasz, dobra?
To pokaż, jaki ty masz dom, bo ja mnie chyba nie stać, więc mógłbym zamieszkać w twoim na przykład, byłoby mi miło.
Coś mnie tu śmierdzi ogólnie, poczekaj, poczekaj, ja sobie tutaj domek ustawię, dobra.
Nie! No tak, bo to zapach chyba, no taki jakiś.
I teraz twoja kolej, weź sobie tu domek ustaw.
Ale ja pierw chcę zobaczyć twój, bo ty masz tu fajnie.
No mój jest taki, ale tam nie wchodź, ej, stop, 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 ja mam podejrzenia wobec ciebie, chodź no tutaj, wracaj, chłopaki za nim, za nim, za nim, za nim, tutaj, wracaj,
<laughs> Pokaż, jaki masz tutaj dom. Jakie podejrzenia, daj mi coś do jedzenia. Jaki ty masz fajny dom, elegancko.
Ej, na razie wynoś się z mojego domu, ja muszę ciebie sprawdzić, wyjdź i postaw jakieś auto albo dom.
Ale jak to musisz mnie sprawdzić? Przecież jestem chłopakiem, nie widzisz, jakie mam mięśnie? Co ty myślisz, że ja bym sobie takie narysował i sam sobie przykleił?
No właśnie, wiesz co, gdybyś zakrył te ręce, to bym pomyślał, że jesteś chłopakiem, ale coś dziwnie chude ręce masz.
A ja ci coś zrobię, w sensie ja teraz zrobię dzień i wtedy uwierzysz mi, że jestem chłopakiem, jak zrobię dzień?
Nie, nie uwierzę ci.
A, no szkoda, bo ja mogę zrobić dzień, patrz. Ho, możesz mi uwierzyć, jestem chłopakiem, bo jestem chłopak czarodziej.
O, no, dobra. Słuchaj, słuchaj, to mam propozycję dla ciebie. Jak tutaj postawisz dom albo auto, to będziesz moim najlepszym przyjacielem i będziesz mieszkał koło mnie. Co ty na to?
No, ale wiesz co, no nie wiem, no nie wiem. A słuchaj, a gdzie są dziewczyny? Ja lubię dziewczyny. Nie, nie lubię dziewczyn, nie lubię dziewczyn.
Co? Nie ma żadnych dziewczyn! O ty! Nie, nie, to już za bardzo mi śmierdzi. Dawaj, pokazuj tu samochód, ale to już!
No, dobra, no jakiś samochód, ja nie mam samochodu, mam deskorolkę, o, mam deskorolkę.
Teraz! Nie deskorolkę, samochód, samochód! Taki samochód masz postawić, taki nawet.
Ale co, bo jestem chłopakiem, to muszę mieć zaraz samochód, jak jestem chłopakiem, no weź, daj spokój, stary mordo, no daj spokój, jestem...
A nie, to jest dziewczyński samochód. Nie, masz teraz pokazać mi samochód albo ten, po prostu dom.
No to ja ci pokażę, o, mam kłada, mam kłada. O nie, no nie tu widać. Nie, nie, nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic.
Ej, ale co tam było widać?
Nic nie było, bo ja muszę naprawić tego kłada tam. Stary, rozwalony.
Co? Weź go jeszcze raz postaw, postaw go jeszcze raz.
Ja na koniu mogę jeździć, o zobacz, na koniu.
Nie, nakłada, nakłada, kładem masz być.
No, to poczekaj, bo kład, dobra, no.
No dawaj kłada, kłada, widziałem, że masz.
No tu masz, no. To jest mój kład, no.
No, czekaj, czekaj.
No.
Ej, co to pisze? Patty Smile? O nie, to Patty, wyrzucić ją stąd, to Patty, to Patty, za nią!
Nie! To ja, nie! Zostaw! Nie, bo ja nie chciałam!
Asio, miałaś tu nie przyłazić, ty masz tu zakaz, kobiety tu już nie wchodzą, ani dziewczyny, bo tu jest tylko miasto chłopaków, team chłopacy!
Czemu mam zakaz? Ale Sebek, ja chcę być z wami, to Brookhaven to jest też moje miasto, chcę tu zostać!
Nie ma, nie ma, nie ma tu wejścia dla kobiet, ani dziewczyn, wszyscy Asio, tylko chłopacy tu zostają.
Ale szkoda. Wiesz co, Sebek? Ej, widzowie, ja muszę coś wymyślić, żeby zostać na tej wiosce. Może ja teraz zrobię jakiś grupowy protest dziewczyn i spotkamy się z dziewczynami.
Tak jest, w tamtą stronę i nie przychodź tu więcej.
Zrobimy jakąś wojnę z chłopakami! Zrobimy wojnę na Brookhaven! Dziewczyny kontra chłopacy. Kto by chciał dołączyć, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa. Im więcej dziewczyn, tym lepiej. Musimy wygrać i wygnać chłopaków stąd. Oni mnie wygnali i myślą, że Brookhaven jest ich wykluczone. Bądźcie też jutro, pamiętajcie, że odcinki są codziennie, co się wydarzy następnego dnia.